Krzywanko, wyszedł już nowy update. Nowe Twinsy. Mega zbufany killer i w dla mnie jest bardzo też killer niespodzianka. W sumie sam nie wiem do końca, jaki jest to silny killer, ponieważ nie wszystko działa jak powinno, albo przynajmniej nie wiadomo, czy działa jak powinno. Więc gaj, przejdźmy do rzeczy, co właśnie się zmieniło w Twinsach, i raz zacznijmy od tego, co na pewno się zmieniło. Czyli tak. Zmiana z Wiktora Charlotte trwa tylko 1,5 sekundy. Light Flow, szybsze jakby. Przymią, jakby zareagować na to, co się dzieje na mapie, jest jak najbardziej spoko. Upruszenie Wiktora z siebie trwa teraz chwilę sekundy szybciej. Nie jest to nami tylko super istotna zmiana, ale oczywiście będzie to fajna flow rozgrywki. No i czasami można się tam kupić na czas, że Survival tak daleko nie pobiegnie. Kolejna zmiana i to jest akurat mega istotna, czy jest szybszy charge atak o 0,15 sekundy. Czyli jakby 3 to jest wola wcześniejszego wcześniejszego base hit. Co uniemożliwia. czy uniemożliwia. Bardzo mocno bufuje Wiktora pod takim względem, że jakby było miejsce, gdzie mogliśmy oknąć jakiś obiekt i ciężko było po prostu Wiktorem zaatakować, teraz jest to kontrowane na Wiktora, który i tak jest bardzo ciężko do skontrowania. Wiesz, jak że jakby, dobre Twinsy, one nie powinny dać Ci kompletnie możliwości skontrowania Możesz kupić troszeczkę czasu, ale jest maks. z Max. Więc jak lat jestem właśnie taki negatyw i no po prostu trzy to Toy Base Hit, A dalej jeszcze sam to jest Sword istnieje i możesz mieć jeszcze większy efekt niż wcześniej. Oczywiście to 10%, ale 10% z tego co aktualnie mamy, to zostało też lekkiego nerfa. Czyli, że jeżeli kopniemy Wiktora, on dostaje 10 sekund cooldown na to, żeby się kolejny raz mógł zrespić, zamiast tylko 6. Poko zmiana, należy na mieć ciutkę więcej. Natomiast, szczerze, nie ma to dużego znaczenia, ponieważ są jeszcze inne zmiany na Twinsa, które są trochę problematyczne. Mówiąc o liczbach, cooldown na jego ataku, co jest niezapisane na uh, pasznowcie, jest zmieniony również. Nie wiem czemu myślałem, że to jest błąd na PTB. Tak szczerze, ale się jednak zmieniło. Tutaj macie przedstawienie, jak wygląda aktualnie. Znaczy jak wygląda aktualnie, jak było wcześniej. Był taki bardzo długi cooldown, tak se chwilę tuptał, a teraz to wygląda na live. Czyli powalamy w moment mam w sumie z powrotem kontrolę i już sobie jest speed boosta, który w sumie też jest nie wiadomo skąd. I mówię, nie ma tego w ale tak teraz wygląda, więc w sumie snowball jest teraz on, na nim o wiele silniejszy. I nas dalej. Jest ten właśnie indicator, że kiedy możemy kopnąć Wiktora, jest na czerwono. Oraz kiedy nie można, jest na biało. I teraz, szczerze jak to nagrywam, nie mogę sobie przypomnieć, Myślałam o tym 5-10 minut, kiedy on niby mógłby być na biało. Kiedy nie można go faktycznie kopnąć. Jeżeli ko kojarzycie coś możesz pisać w komentarzu, bo aktualnie tak, on się podświetla na biało, kiedy walimy surwa, Tylko wiecie co? To tak nie działa. Jakby twists zostały zieweltowane, więc. Jak rozumiem, też przywróci jego kop. I aktualnie można go kopnąć po powaleniu. Macie mniej oczywiście czasu, bo właśnie wiesz mniejszy cooldown na ataku, ale macie czas, żeby go kopnąć. I on się właśnie te na biało, ale można go kopnąć. Zaz pytanie, czy to ma tak działać. I po prostu jest zepsute, że ma tak nie działać i jest po prostu. Um, głupota zrobiona przez behavior. To jest po prostu dla mnie insane. Tak samo właśnie, jak mówiłem, właśnie z tym cooldownem. Nie ma zapisane, więc nie wiem, czy tak to ma działać, czy też nie. Ale jest. I kolejna rzecz. A jest informacja, że Charlotte teraz może recordować Wiktora w każdym punkcie, kiedy jest unbound. I tutaj też jest kolejna rzecz. Wcześniej, jeżeli Wiktor dodatkowo, kto jest wyleczony, mógł go przytrzymać przez jakieś pół minuty i ona nie mogła używać mocy. Dlatego raczej jako gracz Twinsów chciałeś by w obie serwerów jako Charlotte i potem i dobijać Wiktorem. I też po podslaga, ponieważ Twins są oczywiście takim master slagerem i tutaj polega ich siła. Natomiast teraz możesz Nałożyć Wiktora na lecznego osobę, zlikodować go po 6 sekundach jakoś, tam 8, i potem znowu go powalić, co jest o wiele silniejsze. Tylko właśnie kwestia jest taka, że to jest. At any point. Jak też zauważyłem, w swoim matchach nie zauważyłem, ale u za na streamie mógł likolować czasami dosłownie instantowe Wiktora, czyli kogoś zranił, od razu instant licol i mógł potem znowu wysłać Wiktora. To jeszcze przyspiesza bardziej proces powalania Twinsów, co jest po prostu insane, że może po prostu zaczynać Wiktorem od razu grę. To jest akurat huge zmiana, huge difference i nawet jeżeli by powiedzmy, miał ten cooldown 8 sekund, to jest mega istotne, ponieważ jesteś w stanie o wiele szybciej snowballować jako Twinsy. I te wszystkie zmiany powodują, że aktualnie Twinsy są naprawdę obrzydliwe do gry. Serio, zobaczycie dzisiaj meczeki jak po prostu składałem jakieś ostatnie, nie wiem ostatnie, wczoraj grałem jakieś 10-12 meczów i wszystkie to były dosłowne monstrum i niszczenie. Spotkałem jakiś dobry team, Pff, długo nie wytrzymał, w sumie zobaczycie na właśnie na Ili. Znam tej typowej i mnie troszkę przytrzymać. Zniszczeni w moment. Bagną, zniszczeni w moment. Sam, chyba dzisiaj dwa masze na bagnie, gdzie właśnie po prostu dosłownie ludzi w moment. Robić to rano slag jest, Nawet jeżeli nie chce slagować, to po prostu będzie to wychodzić naturalnie, ponieważ na tym Twinsy ich koncept aktualnie polega. I to jest straszne. To macie build mój pod taki slagging, jako tako. Slopi, żeby ich obić, musi dłużej leczyć. Pod PlayStation to działa na, na, na tego na Wiktorze, więc jak kogoś powalicie i wokół was jest surf, no to on będzie spowolniony, więc będzie miał ciężko was kopnąć, plus też nie będzie ciężko mu odbiec od nas. Ruin, pasywny reagres w tle, oraz że jak chcę np. podejść kogoś i podnieść, albo po prostu przychodzić, np. jak mi kopną Wiktora przypadkiem, że taka sytuacja nie powinna praktycznie mieć miejsca, to mogę sobie po prostu i spowolnić leczenie, my ciężko będziemy się podnieść. I mówię, to wszystko powoduje, że aktualnie twinsy są po prostu obrzydliwe. I sam osobiście zastanawiam, czy chcę przez najbliższy tydzień w ogóle grać. A, um, surwem, bo jest po prostu okropne. Omy, że za tydzień przekonamy się w sumie, w jakim kierunku powinien pójść twinsy. Natomiast dla mnie osobiście powinien mieć nerf. I tak jak mówiłem wcześniej, właśnie na omówieniu. Dla mnie osobiście to jest cały czas lose-lose situation, ale ja ponieważ to będzie aż tak po ten recall, moim zdaniem jest taki najbardziej istotny, że możesz po prostu, nawet jeżeli mówię, że ten cooldown, to że można zacząć z Wiktorem, z 8 sekundach i potem znowu kupować kogoś Wiktorem, jest mega huge difference'em. Ale no nic, nie będę się rozgadywał więcej. Zapraszam na Twitcha, link w opisie, tam będziemy więcej oglądać Twinsów pewnie, troszeczkę. Będzie nowego tego Blight'a, nowe update generalnie. Więc zapraszam. No i co? Zapraszam do materiału. Ja nie będę szukał na tym sklepie rzeczy. A obok swojej, swojej perki, wow. Oj, dziadek. Problems. Ale typa. No to długo sobie nie poczujesz, dziadek. Dzioooom. Mam... Ej, Ender nas... Ej, oni sprowadzili? Ja miałem... Ja byłem na biało. To nie Ender nas sprowadzili? No fucking way. No fucking way. No fucking way. Behavior. Nie, nie zrobiłeś tego. Błagam, powiedzcie, że oni tego nie zrobili. Boże, ale to jest teraz. Ej czy ja mogę Pixora zebrać y, tego z kurwa, kiedy chcę? Ale Catrap nie było w się na live release, że będzie Endurance, rozumiesz? Ty ja nie rozumiesz. Chodź Jakie Jaki Endurance? Wiecie, gdzie na PTB. Bo że nie. Dobra. Nie chcę teraz nogadać, bo jak zwykle. Ale góry. Jest pytanie, Ej, ja mogę Wiktra... wziąć z. Oh my god, ey. Te miejsca tak są przerypane. Czyli tak, ona nie może trzymać 30 sekund, bo ja mogę zlikwidować go po chwili. <grystanie> nice one behavior. Teraz można te sami wiggać od początku. Nie muszę ranić się nawet jeden. Oh my fucking god. Behavior. Oh my fucking god. What are you doing with this game? One są jeszcze gorsze. Nie no super, super. One gorsze nie są. Nie w taki sposób gorsze. Gorsze do gry, przeciwko. <tryk> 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 możesz dać swoje subberskie i możesz grać sobie Movement Speedy. Trzeba możesz grać w kiedy chcesz. <tryk> No sprób mnie kopnąć, sprób kopnąć. No dawaj, dawaj! Nie no, super! Tego oczekiwałem od Twinsów! Tego właśnie potrzebujemy, guys! Super zmiana! Super update! Zajebisy! Ja pierdolę! <grywa> Elpowanie może go kopnąć. I właśnie o tym mówię. Ketrap. Patrz na Na. O właśnie, kłę muszę nas. ponownie. Na patrz na łucach. Na release. Nie było nic, że Endurance przechodzi. Ale na witrynę nie przechodzi. I to był mój problem. I to, czy to można nikolować Wiktora? Jak ktoś ma go na sobie. Oh my fucking god. Ja mogę Wiktora używać dosłownie z pierwszej sekundy, gry. No zobaczmy te... No ale radość fildu. Ja sobie pojemię... No to tak, graz. Uh -uh. Boże, to jest chory, że mogę dosłownie sobie Wszystkim... Wszystkim się nie. Pytam się. Zmieszczam się w skautowałem. A się poda? Nie, już myślałem. A, poszła na twór. E, nie wiem, czy sama nie zblibić teraz siebie, więc. O, właśnie. Powinia błąd. Więc teraz możemy po sobie dojechać. Nawet w ogóle jest silniejszy teraz. Okej, okay, też. A, żeby się Nie, w ogóle a do na sobie? o to pasja, to jest mój. Myślisz, że safe? Nie! Yeah. Nou, ik dan dat okay. ik hem niet kan zien. To jest to, czego potrzebujemy, guys, w tej grze. Drift twinsów. Aleś podniósł. Ale przynajmniej większą kuldę mają. W ogóle moment spinenia na nim w no Nowe twinsy mm. To jest to, czego no. potrzebowałem w swoim życiu Nowe Twinsy! Oh. Uwaga, zobaczcie, tak skoczyć dziwnie. A schody nie widziałem działają. Let's go. Ja mam się podobać nowe Twinsy, guys. Fajne są, co nie? Chodź na update'i. mi się podoba. Nie, dopacz jej drudzy. A nie wiem. Jesza. Wzięli mapę Clinton. Nie ma tak daleko offeringów? To nazywa się Modi. <coughs> Gameplay! Trzeba zostaje na plecach? Nie.

i'm gonna Aksmanito, oni zrepentowali w tym miejscu. Kolejny błąd. Dwa syringe, Jakiś mate for the spot Death,